A teraz idziemy się kurwa uczyć jeździć. Ale to my kurwa nie wyrobimy. Idziemy.
Welcome to the Advanced Driving School. To pass, you must score bronze or higher in all 12 tests. To view a demonstration of each test, please use the TV over there. Passing a test will unlock the next test in the training program.
A, no bo nie dziwię się, że mało weszło, jak ja kurwa go ledwo co zalałem.
You can come back and check your scores or take new tests at any time.
<laughs> Cześć, Lachon.
A man should be like a bull seal.
Spierdalaj, grub... A nie mogę powiedzieć. No i szkoła jazdy polega na tym, że mamy to zadanie i my to zadanie po prostu mamy zrobić. I mamy 12 takich zadań. Mamy 12 takich zadań i jak ukończymy wszystkie, to już mamy jakby tą szkołę zaliczoną, nie? A czemu tak? Czemu do 2/3? Chujowo. Teraz mamy takie coś. Czyli po prostu zakręt. Brąz. Będę ruchał wszystko kurwa na 100%, nie? Wszystko będę na 100% robił. Także nie zdziwię się, jak do końca streama już będę szkołę jazdy. Pamiętam, że jedną misję, jak pierwszy raz grałem w GTA San Andreas na streamach, czyli to chyba 2 lata temu było, to pamiętam, że jedną misję, w sensie jedną misję, jedno zadanie z tej szkoły 2 godziny kurwa robiłem. 2 godziny robiłem, byleby kurwa złoto dostać. Aha, rozumiem. To my może Ursę za bardzo zalewaliśmy. Nie powinno się może do końca.
A, dobra. Slalom. To będziesz... Tak, żeby zdać po prostu, to szybka akcja. Najgorsze to jest jakby maksowanie, wiesz, na 100%, nie? Bo najgorsze jest to, że auto nie może być uszkodzone. Ma być w idealnej pozycji końcowej. Musimy tak samo stanąć idealnie. No i czasowo się musimy zmieścić. Kurwa, jak to zrobić? Także szkoła jazdy to ogólnie jest banalna. Chyba że maksujesz ją na 100%, no to jest kurwa trudno. O to maksowałem kurwa z 2 godziny ciągiem chyba. Bo najgorsze jest to, że nie możesz tego auta w ogóle uszkodzić. Musisz być w idealnej pozycji. Musisz być w idealnej pozycji, w ogóle go nie uszkodzić. To jest najbardziej zjebana misja. Ale zrobię to jeszcze raz. Ale zrobimy spokojnie. Teraz jest beczka, tak? Także kurwa... O to miejsce to najbardziej chyba kurwa zapamiętasz z moich streamów, nie? Bo będę kurwa siedział tutaj do końca od streama już. Może z tej strony będzie mi łatwiej. Kurwa mać. No, czyli to nie wina grzały, tylko nasza. Dobra, byleby zrobić na razie na brąz, żeby mieć jakby odhaczone, nie? A później się będę martwił.
O kurwa mać. A, i z tej szkoły dostaniemy 3 darmowe pojazdy. Pierwszy pojazd dostaniemy, jak po prostu zdamy. Kolejny dostaniemy, jak ukończymy wszystko na srebro. I najlepszy, wyjątkowy dostaniemy jak...
You'll be helping set fools up.
Najlepszy dostaniemy jak co? Chujów 100. Jak wszystko ukończymy na 100%, na złoto. Także, że tak rzeknę, <laughs> dzisiaj się pomęczę z tą szkołą. A, i ta misja też jest trudna, bo najgorsze w tej misji jest to, że nie możemy się zatrzymać. Cały czas musimy jakby gazu dodawać. Nie możemy nacisnąć W. No może i mówiłaś, ale sądzę, że zauważyłaś, że ja od jakiegoś czasu mam Alzheimera. I troszkę mnie to niepokoi. O Jezu, jedź, jedź. No i chuj w dupę. Ogólnie dużo osób uważa o tą misję za najgorszą. Ale ja grałem w GTA za pierwszym razem właśnie tak totalnie na 100%. To ja ją szybko zrobiłem. Tylko no najgorsze jest to, że nie można się zatrzymać, no nie? Jak już się zatrzymasz tak w bezruchu, to już ci anuluje misję całą. Ale nie sądzę, żeby ta misja najwięcej czasu nam zajęła. O i chuj, widzisz? I chuj, zjebałem.
Też prawda. Ale przyznaj, że przez ostatnie 2-3 miesiące to ja w ogóle mam takie coś, że ja nic nie pamiętam. I nie wiem, kurwa, czy ja tak słucham, czy o co chodzi, ale ostatnio z zapamiętywaniem rzeczy mam mega problem.
To hold me up? What you been drinking?
No ty kurwo pierdolona, już nie będę miał złota, bo zajebałem w inne auto. Bo oczywiście trzeba idealnie przejechać, nic nie uszkodzić i jeszcze się w czasie wyrobić, no nie? Ale na razie po prostu zdajemy, żeby sobie to odhaczyć i tyle. Na razie to ja chcę sobie po prostu jakby odhaczyć szkołę jazdy, a jak już będę miał dziwka, jak już będę miał wszystko jakby zaliczone, to dopiero wtedy będę się bawił na zdawanie na 100%. No i dobra. I skończyliśmy szkołę jazdy. I dostaliśmy oto ten samochód. To jest ten, co właśnie jest w tym ostatnim zadaniu chyba. I tu będzie kolejny za całą szkołę jazdy na srebro, no i tutaj będzie za złoto, nie? Ja sobie kupię to, żebym mógł sobie zapisać. Żebym mógł sobie zapisać. I chuj. I teraz się męczymy, żeby zdawać wszystko na 100%. A to ja już też nie wiem, co mówiłem, bo ja co chwilę coś innego mówię. Najtrudniejsze chyba jest to, żeby idealną pozycję jakby zrobić.
Tak mi się wydaje. Końcowa pozycja 99%. A żeby mieć oczywiście złoto, no to trzeba wszystko zrobić na 100%. 97. No i tak będę powtarzał, póki nie zrobię <laughs> wszystkiego na złoto. A, że ja wiem, że Alzheimera miałem że mam od 2 lat, ale musisz przyznać rację, że od jakichś 2-3 miesięcy to mam 2 razy gorszego. I nie wiem, czy ja tak chujowo słucham, czy po prostu mi tak wszystko z pamięci wypada. Tego nie mam pojęcia. Kurwa. No. Jest, dobrze. Wyjście. Złoto, złoto, srebro. To nie powinno być trudne, bo tutaj też tylko o pozycję chodzi. Dwa. No i pięknie. A to też prawda, no. Ale nadal uważam, że od jakichś 2 miesięcy mam z tym gorzej. Dobra. Złoto, złoto. Slalom teraz. No i kurwa, pięknie. No i tutaj też będzie zabawy troszkę. Ale no może być to czasochłonne. Nie powiem, że nie. O, pięknie. Złoto, tu mamy brąz. A to będzie kurwa najgorsze gówno. No to będzie ciężkie w chuj. Dobra, to zostawimy na koniec.
Chociaż nie, chuj, robimy po kolei. A i teraz zobacz, będę miał całą szkołę na srebro i pojawiło się drugie auto. To jest drugie auto, które dostajemy za całą szkołę jazdy na srebrny medal. No a za złote to dostaniemy takie wyjątkowe, no nie? Unikalne. Ale, że tak powiem, to jest chyba najtrudniejsza szkoła do wymaksowania na 100%. Bo pozostałe nie są aż takie trudne. Mamy, kurwa! Udało się. Wychodzimy. Od razu idę to zapisać.
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Not right now.
Nie mam czasu.
I gotta check into some shit.
Ale są postępy. Teraz mi to zajęło 15 minut, 2 lata temu 2 godziny. Albo może nawet 3 lata temu już. Dobra. Mamy zapisane. To mamy, to mamy, to mamy. Teraz to. To nie powinno być jakoś wybitnie trudne.
Did your parents ever crash your toy cars?
A na pewno powinno być łatwiejsze niż kurwa ta jazda na dwóch kołach. No właśnie. Lecimy z kolejnym. Jak coś, to nie ten przycisk. Teraz beczka. Beczka to też raczej na farta. Trzeba liczyć. Bardziej chyba, albo nie. Zaraz zobaczymy. Tak, nie. Tak też nie. Czasy się zmieniają dokładnie.
Mimo wszystko uważam, że beczka jest łatwiejsza niż jazda na dwóch kołach. Jeszcze jakby bardziej to koło odchylić? W sensie odchylić tak bardziej przy krawędzi. O, coś takiego by mogło być. Gdyby nie to, że się wyjebałem. O, chyba będzie, co? Nie ma? Kurwa. Znowu nie. Ale nieźle. No i kurwa. No i teraz to. No to tutaj to po prostu trzeba jeździć tą trasą, tą samą i w końcu siądzie. Bo uszkodzenia uszkodzeniami, ale bardziej to tutaj chodzi o czas. Ajajaj. Bardziej tutaj chodzi o czas właśnie, żeby dobrze to poprowadzić czasowo. No wiadomo, ogólnie też, ale uszkodzić też go nie mogę, ale jednak przez to, że to auto się tak ślizga, to czas jest ważniejszy. Dziwka jebana. Nadal uważam, że to jest łatwiejsze niż kurwa jazda na dwóch kołach. 20 sekund. Ja pamiętam, że ja taką trasę obrałem jak pierwszy raz przechodziłem. Także ta trasa nie jest z żadnych poradników ani coś takiego, tylko w 100% jest moja. Chociaż kurwa nie wiem, czy nie sprawdzić sobie na necie, w ile muszę wrócić.
Najgorsze jest to, że to auto się tak ślizga jak na łyżwach. To jest największe utrudnienie, bo że to, że nie możemy się zatrzymywać, czy tam, że nie możemy uszkodzić, to jest chuj, nie? Ale właśnie cała trudność polega na tym! Cała trudność polega na tym, że auto się ślizga jak pojebane. No i właśnie. Gdybym teraz nie zajebał, bym miał 100% już. Także ta trasa jest dobra. No a teraz to mnie po prostu, kurwa... Teraz to przegrałem po prostu przez to, że chuj wie jak te auta jeżdżą. Teraz po prostu nie miałem szczęścia, bo... No strzeliłem, że tamto auto pojedzie w prawo, a pojechała dziwka w lewo. Ale sądzę, że muszę się zmieścić poniżej po prostu 100 sekund i będzie złoto. A 100 sekund to jest ile? Minuta 40. To nie jest źle. Ogólnie dużo osób, nie wiem czy to mówiłem, jak już wspominałem, mam Alzheimera, ale dużo osób uważa właśnie tą misję za najtrudniejszą ze szkoły jazdy. Ze szkoły czy z... Nie, nie wiem, kurwa. No jeśli minuta 40 to jest prawda, no to mamy dobry czas na razie. Dobra. Teraz, żeby się w nic nie wjebać. No i kurwa. To jest banalne, ja pierdolę. Ta ostatnia misja to jest taki kurwa banał jebany, nie? Dobra, zaraz wam pokażę, albo chuj. To jest auto, które dostajemy za... Za co? Za szkołę jazdy na 100%. To jest właśnie to unikatowe auto. Tego auta się nigdzie nie da spotkać, właśnie tylko poprzez szkołę jazdy. Ej, w sumie, ale nie, no widać, że już przechodziłem tą grę raz. Bo szkoła jazdy na złoto mi zajęła ile? 30-40 minut?